Witamy! W taki dzień jak ten, aż chce się grać w piłkę. Więc miejmy nadzieję, że czeka nas mecz równie piękny jak ta pogoda. A na stanowiskach komentatorskich czuwają Tomasz Smokowski oraz Jacek Laskowski. Przed nami mecz o punkty w najbliższej naszym sercom lidze, Ekstraklasie. Zespół Zagłębia Lubin zmierzy się z warszawską Legią.
Ekscytacja kibiców na trybunach udziela się także i nam, więc nie możemy się już doczekać pierwszego gwizdka.
Pierwszy gwizdek. Jedziemy.
Ależ akcja, popatrzmy.
W takiej chwili zawodnik pewnie dałby wiele, żeby cofnąć czas i podjąć inną decyzję.
No cóż, nie da się ukryć, że to nie był strzał życia, ale pewnie pomyślał, spróbuję uderzyć, co mi szkodzi.
Zdecydowane wejście bez faulu. Robi się coraz groźniej. A zatem strzela. Komfortowo zatrzymuje ten strzał. Brawo, dobry odbiór blisko własnej bramki. Wywierana teraz presja. Jest decyzja arbitra. Rzut wolny przyznany dla piłkarzy Legii Warszawa.
Poszedł do przodu, od razu zrobiło się ciekawie. Ale atak spalił na panewce. Świetna gra w obronie. Do Filipa Starzyńskiego. Twardo, ale skutecznie. Odebranie piłki. A teraz uwaga, przechwycił piłkę. Zobaczymy, jak to wykorzysta. Utrudniają mu rozegranie. Wszołek. Odważna i co najważniejsze, skuteczna gra w obronie. Ruszył do ataku. Chyba wie, co chce zrobić. Kibice chcą strzału. Dobrze, blokuje teraz strzał. I próba strzału. Pewna interwencja, łatwy strzał. Bartosz Kapustka. Kapustka. I co? Strata wojskowych. Do Filipa Starzyńskiego. Łatwy strzał do zablokowania. Uderza na bramkę. Broni. Dobrze.
Wreszcie jakaś sposobność, może obejmą prowadzenie. Kibice mocno w to wierzą. Zresztą proszę posłuchać.
Centra Starzyńskiego w pole karne. Co za interwencja! Jak on to wyciągnął?
No, rywal już zdążył unieść ręce. Wszyscy tu byli przekonani, że to wpadnie.
Tak należy bronić dostępu do własnej bramki. Piłka poza boiskiem. Gra przerwana. Out. Kapustka. Niepotrzebna strata piłki.
Wysoki pressing i odbiór piłki może być groźnie. Tak jest! W końcu mamy gola! Te ciągłe ataki wreszcie się opłaciły.
Jeszcze raz widzimy powtórkę bramki. Co tu dużo mówić, dał sobie zabrać piłkę jak dziecko. Szkolny błąd, za który cenę zapłaciła cała drużyna.
Prowadzą zatem jeden do zera. Czysta interwencja i zaczną zza linii bocznej. Filip Mladenović. Akcja przerwana, będzie wrzut z autu. Okazuje się, że pogramy tylko o minutę dłużej. Sędzia kończy pierwszą odsłonę gry i zespoły kierują się do szatni. Gwizdek rozpoczynający drugą połowę za nami, a przed nami czterdzieści pięć minut emocji. Zdecydowane, twarde wejście teraz. Bierze teraz na siebie ciężar gry, ale nic z tego, bo pewną interwencją oddala teraz zagrożenie. Podchodzą pod pole karne. Jak to rozwiążą? To nie mogło wpaść. Pewna interwencja w bramce. No, może być teraz groźnie. Przechwycona piłka wysoko. Strata Zagłębia Lubin.
Przewinienie. Miedziowi będą za chwilę wykonywać stały fragment gry. A zatem będzie zmiana. Otwiera się teraz szansa dla kogoś z ławki rezerwowych. Piłka spokojnie dociera do bramkarza. Ostatnie pół godziny gry przed nami. No i po ataku zagrożenie minęło. I popatrzmy, na Jędrzejczyku spoczywa teraz duża odpowiedzialność. Szansa, Starzyński! Ale koniec końców, strzał niezbyt groźny. Spokojnie łapie to bramkarz. Nie patyczkował się teraz z przeciwnikiem. Filip Starzyński przy piłce. Ale chwila, bo mamy przecięte podanie w tercji obronnej rywala. Bardzo niecelny strzał, choć wydawało się, że to powinien być gol.
Sytuacja sam na sam potrafi deprymować. Często takie akcje wieńczy taki nieudany strzał.
I zobaczmy, czy Jędrzejczyk poradzi sobie teraz z atakiem przeciwnika. Doskok do rywala i po akcji. Jak rozprowadzi ten atak? Koledzy sygnalizują swe pozycje. Ale to by było tyle. Koniec akcji. To już ostatnia prosta. Gospodarze muszą tylko dowieść ten rezultat do gwizdka. Jak to widzisz, Jacku?
Wydaje się, że wynik jeden do zera to nie jest szczyt ich marzeń. Na pewno jest w zespole niedosyt, ale zostało jeszcze parę minut. Można pokusić się o jakąś składną akcję i wykończyć ją strzałem. Ważne, aby formacja defensywna nie straciła koncentracji, bo to mogłoby być niebezpieczne.
Łatwo odbiera teraz piłkę przeciwnikowi. Przesuwają się do przodu, mają tu sporo rozwiązań. Uwaga, strzał w kierunku bramki. Tak jest! Piłka ląduje w bramce!
Wygrany pojedynek był w tej sytuacji decydujący. Popatrzmy na to ponownie. Technika, pewność siebie, zdecydowanie. Co za bramka!
No to mamy dwa do zera. Tracą piłkę teraz. Świetny teraz dribbling, wciąż idzie na bramkę. Niezły ten strzał, na pewno trzeba pochwalić próbę, ale nadal przegrywają dwiema bramkami.
Cóż, próbować zawsze warto. Co mają do stracenia?
Lubinianie nie przerywają akcji, sędzia też nie, bo uwzględnia korzyść. Ale mimo puszczenia korzyści akcja się nie rozwija i sędzia postanowił teraz przyznać rzut wolny. Sędzia pokazuje teraz, że nie będzie dłużej tolerować takich zagrań. Ostatnie ostrzeżenie.
Nie ma żółtej kartki, ale jest sygnał, że panuje nad przebiegiem spotkania.
A zatem akcja, reakcja. Mamy zmianę i w jednej, i w drugiej drużynie. Może dobrze dograć, pokazują się na pozycjach. Szansa! Tak jest! Jeszcze jedna bramka! Już trzy gole przewagi. W ten sposób pieczętują zwycięstwo w dzisiejszym spotkaniu.
Bramkarz może mieć pretensje do obrony, która się tam mocno pogubiła. Popatrzmy, łatwy strzał z bliskiej odległości i żadnych szans dla golkipera.
W tej chwili wynik brzmi trzy zero. Została jeszcze tylko minuta. Mecz dobiega końca i ekipa gospodarzy dopisuje sobie dzisiaj trzy punkty.
No, dziś w tym spotkaniu ligowym zespół zaprezentował się naprawdę wyśmienicie. Wygrywają wysoko i w pełni zasłużenie.